Z każdą grupą pracuje się inaczej. Ja od 20 lat pracuję z różnymi grupami w różnym wieku i z różnym stopniem sprawności. I do każdej grupy trzeba wybrać inne narzędzia i przebiega również inny proces. Jednak to, co łączy te wszystkie grupy, to partnerskie podejście, poszanowanie i osób i uważność. Uważność, żeby nie zatracić autentyczności, żeby nie zatracić autonomii i też niezależności, żeby nie zabić po prostu takiego twórczego ognika w tych osobach. I to jest bez względu na stopień sprawności. Podczas warsztatów, które odbyły się tutaj w teatrze w Tychach w lipcu, pracowało ze mną 12 wspaniałych osób. Mogę powiedzieć, że były to osoby amatorskie i aktorskie z bardzo dużym potencjałem. Mówię to dlatego, żeby na początek też nie zaznaczać, że były to osoby z niepełnosprawnościami, ponieważ z moich doświadczeń wynika, że narzędzia, które dobiera się do grupy, pozwalają połączyć w taki sposób pracę, żeby ta niepełnosprawność była atutem. Były to osoby dorosłe i bardzo chcę to zaznaczyć, z którymi na początku ustaliliśmy i ustaliłyśmy zasady współpracy. Było to między innymi to, że mówimy sobie po imieniu, to, że wszystkie nasze ruchy są ok, wszystkie są dozwolone, że naszą przestrzeń budujemy wspólnie w poszanowaniu ruchu innych osób, granic innych osób. I jedną z zasad było również przygotowanie kącika wytchnienia, który miał dać takie stop dla każdej osoby. To znaczy, że każda osoba mogła zdecydować i tutaj podkreślam, że decyzja każdej osoby była dla mnie ok i traktowana na równi z jej wiekiem, że mogła zdecydować o tym, że chce odejść od grupy i chce przyglądać się procesowi z kącika. Może sobie, nie wiem, zdrzemnąć się, odetchnąć, nie wiem, wyciszyć się. Ważne dla mnie jest to, że nawet przyglądając się, Osoby uczą się i nawet patrząc na ruch innych osób, coś się w naszym ciele dzieje. Ja też jak pracowałam z osobami, zwracaliśmy sobie uwagę na taki ruch, którego nie jesteśmy świadomi na co dzień. Nie wiem, bicie serca, oddychanie, mruganie oczami. I jak wyglądał proces. Wydaje mi się, że proces, znaczy jestem pewna, że proces był ważniejszy niż sama końcówka. Wspólnie zaczęliśmy od integracji, od badania jakiegoś takiego zakresu ruchu, takiego, który dla osób jest okej, a który jest nie okej. Bardzo mocno skupialiśmy się na... W ogóle mam wrażenie, że całe te 5 dni było wokół granic, wokół autonomii, wokół tego, żeby osobom z niepełnosprawnością intelektualną, które na co dzień są upupiane w instytucjach, w domach, na ulicach, żeby uświadomić im, że mają prawo przestrzegać swoich granic, powiedzieć śmiało nie i poprzez różne ćwiczenia pracy z ciałem próbowaliśmy nawzajem uruchomić sobie te granice. Zależało mi na tym, żeby nasza praca była niehierarchiczna, jednak w sytuacji, kiedy trenerka, osoba prowadząca, w tym ja, i osoby, które są uczestnikami, uczestniczkami, nie jest się w stanie przejść, żeby to nie było hierarchii. Mimo że jesteśmy po imieniu, mimo że daję osobom narzędzia, to zawsze ta hierarchia jest. I osoba, która prowadzi zajęcia, musi sobie być tego świadoma. Szukałam takich narzędzi i tak zmieniałam narzędzia w trakcie zajęć, żeby osoby same inicjowały to, co chcą robić, same budowały język ruchu, ale też język taki werbalny w rozmowie. Wyglądało to w ten sposób, że zaczynaliśmy od tworzenia rzeźb, co wydaje mi się takim bardzo łatwym ćwiczeniem. Natomiast potem dużo czasu poświęcaliśmy na pracę na zdjęciach. Dostałam tutaj zdjęcia tancerzy, profesjonalnych tancerzy i poprosiłam osoby, aby na podłodze należąco ułożyli, akurat to były zdjęcia solowych solo, żeby ułożyły osoby z pary na podłodze. Potem, i to była rola choreografa, potem osoby miały się dopasować do osoby z pary i w ten sposób, ćwicząc w parach, zaczęliśmy tworzyć ruch. Od bezruchu zaczęliśmy układać sobie różne etiudy.
Tutaj czerpaliśmy z różnorodności, czerpaliśmy z tego, co każdy wnosi, ale czego też nie chce wnosić. I to też było dla mnie bardzo ważne, że osoby potrafiły powiedzieć nie, że chcą wyjść i odpocząć i nigdy nie było tak na przykład, że cała grupa odpoczywała na przykład w tym samym momencie, bo ktoś odpoczywał. Więc bardzo mocno też jakby pracowałam na swoich stereotypach, mimo że 20 lat pracuję z osobami z niepełnosprawnością i też przez bardzo wiele lat pracowałam z osobami z niepełnosprawnością intelektualną, więc myślę, że to jest bardzo ważna dla mnie lekcja, ucząca mnie pokory. Co dla mnie było takim, co zapamiętam i co wzięłam z tych warsztatów, to na pewno krzyk jednej z uczestniczek, która jakby przez ten cały czas i podobno nigdy się jej nie zdarzyło, żeby krzyknęła. I to dla mnie było, no to mi jakby rozerwało serce, że po prostu te osoby, jeżeli się im da przestrzeń i odda głos, to oni go użyją. I mam nadzieję, że w ten sposób trochę robi się rewolucja, że ci ludzie zaczną zauważać, że mogą. Jednak trzeba pamiętać o tym, żeby odsunąć się, żeby oddać im sceny, żeby oddać im miejsca w teatrach, żeby pracować nad swoimi stereotypami, które wszyscy mamy, bo my je wszyscy mamy, ale żeby być tego świadomym. No i wydaje mi się, że tyle. I to, co powiedziałam mojej grupie, właśnie tej na końcu, że przez te wszystkie lata, ile prowadziłam grup, to była moja najlepsza grupa. To była najlepsza praca. I wydaje mi się, że to też dlatego, że jakby byłam tą osobą, która stoi z tyłu. Że tylko jakby podawała rzeczy, które możecie brać. Jeżeli nie bierzecie, nie bierzecie. A jeżeli bierzecie, to możecie to zrobić coś z tym, co chcecie. No i wydaje mi się, że tak się robi sztuka. I to jest super. Dzięki.